Hej, cześć, siemano wam wszystkim dziecka, ja jestem oczywiście KusarzPL, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na kanale, jaką jest Necesse. Tak, słuchajcie, Necesse. I jest to pierwszy odcinek z serii solo z Necessy z wersji jeden zero. Słuchajcie, w końcu po tylu, po takim czasie, w momencie, w którym ja grałem z panem Bizonkiem w tą grę, to tutaj gdzieś wam się wyświetli gdzieś data, odcinek, whatever. Kto nie oglądał, zapraszam serdecznie. W końcu wyszła wersja jeden zero, w końcu osiągnię-, w końcu Necesse osiągnęła wersję jeden zero. Dziękuję wszystkim, którzy grali, udzielali się na feedbacku, zgłaszali błędy i udostępniali grę podczas Early Accessu. Wystartowana jako losowy projekt z pasji, gra dosłownie by nie istniała bez was. Aktualizacja jeden zero wprowadza pewne znaczące zmiany w grze. Gorąco zalecamy rozpoczęcie nowego save'a, aby doświadczyć nowych funkcji generacji świata. Tak, w następnych tygodniach będziemy naprawiać błędy i dostrajać balans, potem będziemy pracować nad blablabla. Nie pokazuj ponownie, kontynuujemy, słuchajcie. Mamy całkowicie nowe menu. W sensie menu, o ile się nie zmieniło, to zmieniło się tło. I też, widzowie, mm, to będzie nowy save. Chodzi mi, że to będzie tylko jeden odcinek z właśnie z tej premiery, który widzicie dzień po premierze, czyli siedemnastego października. Ja ten odcinek nagrywam szesnastego, godzinie dziewiętnastej dwanaście, dwanaście minut temu wystartowała premiera. Także dodajemy sobie nowy świat, słuchajcie, mamy kreatywny, mamy ten, mamy bardzo ładny teraz sposób. I dajemy sobie oczywiście single mm, player, player, pla, y, pla, y, pla, y, r, dokładnie. Kontynuujemy sobie. Patrzcie, mamy wybierz poziomy trudności, mamy całkowicie inny wybór tych poziomów trudności, które mega ładnie wyglądają. Mam brutalny, może nie, ale weźmiemy sobie chyba klasyczny. E, Okej, efekty standardowe. E, nie, weźmiemy sobie, wiecie co, klasyczny, ale bardzo ładnie to jest, widzicie, tutaj rozwiązane, z, z, są to poziomy trudności. Jest bardzo ładnie wszystko poopisywane, ale więcej ustawień świata mamy. Upuść surowce. Mm. Upuszczasz wszystkie przedmioty, które nie są założone. Mm. Nie no, bo zostawimy sobie jako upuść surowce i częstotliwość nawet dodajemy sobie okazjonalnie. Tryb przetrwania, włącz głód graczy, mamy wszystko włączone. Ziarno gra, ziarno świata sobie losujemy, losujemy, losujemy. Ja nie patrzę, ja nie patrzę, nie patrzę, pyk. I mamy N C U S L. Domek przewodnika przy punkcie odrodzenia sobie dajemy, modyfikator czasu dnia, bla, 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 bla. Dajemy sobie stwórz świat, słuchajcie. I tutaj sobie właśnie wybieramy nową postać, którą sobie stworzymy. Można to fajnie... Wow, można ją fajnie odwracać tak bokiem, spoko. Kolor skóry sobie zostawimy, sobie damy białą, oczywiście oczy. Zrobimy sobie może takie fryzurę z... O, właśnie, fryzury. Okej. Okay. Fryzurka, fryzurka, fryzurka. Hmm.
A poczekajcie, wybierz losowo, a płeć gdzie można zmienić? Yy... O nie, teraz jest gościu. Nie, fryzurę. Yy... Dobra, zmienimy sobie coś takiego. Dobra. Yy, zarost sobie weźmiemy taki, taki delikatny. Kolor skóry, kolor włosów, fryzura. A właśnie, kolor włosów tu mamy. Kolor włosów sobie damy taki, taki ładny, błękitny, myślę, będzie bardzo ładny, będzie ładnie pasował. No i oczywiście koszulę sobie na przykład weźmiemy taką czarną i kolor butów też czarny. Także nazywam się oczywiście Jinwu, albo jak kto woli, Kusarz kropka P L, nie ok, tylko P L. I tworzymy postać, słuchajcie, i gramy, słuchajcie, gramy. I jesteśmy, słuchajcie, w tym pięknym świecie. Dzień dobry. Ogólnie na wstępie sobie tutaj jeszcze z-, przybliżymy, yy, przybliżymy sobie, czy co nie przybliżymy? Ogólne? Przybliżenie, właśnie. Przybliżymy sobie tak na sto sześćdziesiąt procent. Podejdź do drzewa i uderz w nie siekierą. No dobra. Tak, są te dźwięki, słuchajcie, w dalszym ciągu niezmiennie są nasze piękne dźwięki. I widzę, że ładnie drzewa też mia-, mają zmieniony kolor, co mega ładnie wygląda, co mega ładnie przekłada się na kolor, na estetykę gry, co najważniejsze. I na pewno sobie wiecie co, jednak sobie od, oddalę. A, nie, nie zapisałem, nieważne. Dobra, zapisz. No i dobra, ścinamy sobie dalej drewno. Tutaj mamy kłoda świerku. O, a to jest dąb, dąb, okej, dobra. To zetniemy sobie trochę tego drewna jeszcze. Podążaj za strzałkami. I mamy bardzo ładnie estetycznie wyglądający domek. I to nie jest już taka jedna, wiecie, jedno, jedna bryła, tylko to jednak bardzo ładnie wygląda. Widzę, że piec wygląda dalej tak samo, czyli potrzebujemy dalej tego, te drewna i tak dalej. Mamy oczywiście zejść do kopalni, do których na razie nie zejdziemy, bo po prostu nie jesteśmy w stanie. I mamy jakieś pierwsze właśnie tutaj nasze rzeczy. Mamy tak, miksturkę zdrowia, mamy dziesięć chlebków. Mamy też mapa do lochu. O proszę. Mapa do wioski i mamy flaga osady. No i właśnie co najważniejsze, słuchajcie, w wersji jeden zero twórcy w końcu wprowadzili, że mamy jedną wielką, ogromną, przeraźliwą, wielką mapę po prostu, którą prawdopodobnie będzie można powiększać. I jeżeli pamiętacie, to w poprzedniej wersji gry, czyli we wczesnym dostępie, w Early Accessie, było coś takiego, że mapami były takie malutkie wysepki. I to też było takie mega fajne, wiecie, ogarnięte. Dobra, porozmawiajmy ze Shane Starszy. Jakieś wskazówki. Handlarz nie zamieniał... Okej.
Bossowie posiadają więcej niż jeden możliwy łup. Zabicie ich więcej niż jeden raz może być opłacalne. Okej. Mm, dobra, to wszystko ja wiem. Mm, to też raczej wszystko wiem. Na twój ekwipunek nie mam nic. Są zielone. Okej. Pokaż mi swoje towary. Mikstura odrodzenia. Służy do ożywienia powalonych osadników. Ej, fajnie to wygląda. Dobra. Co możemy zrobić, słuchajcie? Mamy oczywiście pod tabem mamy ten. O. Dobra, mamy też nasz mieczyk tutaj. Mamy naszą owieczkę. Dobra. Okej. Okay. Widzę, że się tutaj biegać nie da jako tako. Dobra, ale postawimy sobie, słuchajcie, to może tą flagę osady. Gdzie jest ekwipunek? Ekwipunek jest pod E, ok. Flaga osady. Tu sobie ją postawimy. Las, osada. Osada. Mroku, osada. Piekło. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Tylko dajcie mi sekundkę. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Jeszcze przy was sobie otworzę monsterka, słuchajcie, bo dlaczego by nie? Jeżeli ktoś nie próbował tego smaku, to polecam serdecznie, gorąco. E, dobra. Dobra, i co? Ogólnie to możemy sobie też zwiedzić loch, słuchajcie. I sobie też oczywiście tutaj przepalimy może nasze jedzonko na przykład, bo czemu by nie. Yy. Dobra. Dobra, i możemy lecieć dalej, słuchajcie. E, dobra. Zobaczymy sobie jeszcze, słuchajcie, tak. Jaskinie. Co prawda nie mamy, nie mamy kilofu ani żadnych tych, ani żadnych... Um... Właśnie, bo przecież ja nie, zaczę... nie wytwarzałem nic w ogóle, dlaczego ja nic nie wytworzyłem jeszcze? U, patrzcie, on walczy ładnie tutaj, kurde, nawala ładnie. Dostaliśmy kamienną strzałę, dobra, ale teraz tak. E, zrobimy sobie parę pochodni. Stół roboczy, bardzo ładnie grafiki są też odświeżone. Co mi się mega podoba. I wow, jak to ładnie wygląda, to tak nie wyglądało. Uż... O, jak to ładnie wygląda. Mamy tu tak, drewniany kilof.
Co to jest? To jest książka receptur, okej. Mamy tak, mamy te pochodnie właśnie i je zdobywamy jeszcze z jakichś kwiatków, z, nie, z, z sadzonek, słuchajcie. Mamy kuźnię, żelazne kowadło, stół alchemiczny, ławka stolarska, ognisko, stanowisko pieczenia, garnek, młynek, kompostownik, spalarnię też mamy. O. Z czasem niszczy przechowywane przedmioty, okej. I stół roboczy oczywiście. No i tutaj mamy też z te but, buty Zefira, to wszystko wow. Ulala. Ale dajcie mi widzowie jeszcze sekundę. I witam serdecznie po cięciu. No i dobra. Na razie tak. Mm, hmm. U, i mamy osiągnięcie, które już kiedyś zdobyliśmy, tak by the way. E, no na razie mamy tak. Mm, to sobie pominiemy. Halo, bo ja bym chciał generalnie stąd wyjść. Mogę, czy nie mogę? Halo? O, bo się zblokowaliśmy, gościu. Dobra. Uj, atak, atak. Pięknie, pierwszy nasz przeciwnik. W sumie, no w sumie pierwszy przeciwnik. Dobra, teraz tak. Y, możemy sobie zrobić te pochodnie właśnie. Albo nie możemy. Ale możemy sobie na przykład zwiedzić jaskinie, co nie? Które bym chętnie chciał zwiedzić, tak. I ma, patrzcie, mamy shurikeny. Bardzo ładnie jaskinie wyglądają. Tu widzę jakąś rudę już pierwszą mamy. To jest, będzie miedź. Ruda miedzi, dokładnie. Ale bardzo ładnie wygląda. Bardzo ładne, ładne tekstury teraz są zrobione. No i oczywiście, jeżeli będzie fajny odzew pod tą serią, widzowie, to będziemy cisnąć dalej, mimo że do gry będą dodawane cały czas nowe rzeczy. Więc z każdym kolejnym odcinkiem możemy dostawać kolejne rzeczy, co nie? I patrzcie, tu mamy lawę nawet. Pierwszy przeciwnik w jaskiniach. Oj, dostaliśmy od niego rudę miedzi, okej. I tu mamy wodę. Uuu, jakiś pierwszy ten. Dobra, rozprawiliśmy się z przeciwnikami. I patrzcie, mamy taki pierwszy ten. Pierwsze ruiny w sumie. Podejrzanie wysoki goblin. Taki wręcz z, uzbrojony, nie? Bo zbroję ma i w ogóle... Uj, patrzcie, on nawet... Wow, z niego wyskoczyły małe gobliny. To to chyba nie były gobliny, tylko duże gobliny. W sensie, wiecie o co chodzi. A, goni mnie. Ej, fajne te shurikeny są. <laughs> Dobra, zabiliśmy go.
No i oczywiście pieniążki tutaj dropimy, nie? Takie fajne pomieszczenie wam powiem tak szczerze. Bardzo ładne. Dobra, tą rudę sobie zbierzemy, bo wiadomo, ona się zawsze przyda, tym bardziej na początku gry, gdzie tych itemów nie mamy zbyt wiele. Wręcz dużo kopania wam powiem. No ale dobra, wiecie co, wyjdziemy sobie stąd, nie będziemy sobie tutaj eksplorować, bo, bo bez sensu. Wyjdziemy sobie na powierzchnię, posprawdzamy sobie jeszcze inne rzeczy. I będziemy kończyć, widzowie. I oczywiście fajnie było, jakbyście dali komentarz, jak wam się podoba y, seryjka, jak wam się podoba odcinek, jak wam się w ogóle podoba ten premierowy odcinek, znaczy w sumie już popremierowy. Na pewno bardzo... Ty, patrzcie, a tu są skórzane cichobiegi w ogóle, materiał do stworzenia. Mamy pierwsze buty, słuchajcie. I dzięki temu będziemy szybsi. I to w ogóle też jest crafting. To ja nie, bo bez sensu robiłem crafting, słuchajcie. Wow. Dobra, tu już widzę, Patryk do mnie dzwoni, czyli nasz zwany Bizonek, który też sobie zaczął właśnie nagrywać. Ogólnie patrzcie, dostaliśmy coś ciekawego. Jak się włącza ekwipunek pod tym? Zwój powrotu mamy, ok. Mamy materiał, mikstura szybkości, mamy uszkodzone narzędzie miedziane, też bardzo ładna tekstura jest. Mikstura many, mikstura celności, ruda żelaza, też bardzo ładnie wygląda, no bardzo się pozmieniało. I mam mapę do wioski, patrzcie, wiecie, użyjemy ją sobie. Na mojej mapie. Patrzcie, jest wioska N P C, edytuj, usuń. Nawet w sumie nie, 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 nie tak daleko, nie? Ogólnie tę mapę lochów w takim razie też sobie możemy użyć, słuchajcie. Robin Hodowca przybywa do piekło. O proszę. U, i jest tutaj, wejście do lochu mamy. Bardzo fajnie to jest teraz ogarnięte. A gdzie jest ten nasz gościu? Halo? O, tutaj jesteś. Dąż do mojej sody, akceptuj. I dał nam kury, patrzcie. Dobra. Kup kurę. Za pięćset monet, co jest grane? Czyli można kupować teraz zwierzaki. Nie trzeba ich, wiecie, zabijać albo coś, tylko wystarczy je... Wystarczy je ten. Atakuje zombie, porozmawiaj z nim może. Halo, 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 gościu. E, pokaż mi swoje towary. Masz niewydajne pióro. Miejsce na wierzchowca. Ale, halo, pokaż mi się tutaj. Pokaż mi swoje towary. Masz egzotyczne nasiona. Okej, ma papugę. Koszula opiekuna zwierząt. Mokry sopel. Oswojony pingwin i mamy też niewydajne pióro. Oswojony struś. Ej, bardzo ciekawe, bardzo fajne, wam powiem tak szczerze. Fajne, fajne. U, patrzcie, coś tutaj mamy ciekawego. Mm, co my tu mamy? Naj-, o, nieszczęśliwi.
Dobra, to zapytajmy się w takim razie Robina, jak możemy mu pomóc. Weź przedmioty i jak się miewasz? Nie masz łóżka, no właśnie, kurczę, nie masz łóżka i to sprawia, że czujesz ból. Ale fajny ten crafting jest, wam powiem. Możemy sobie to ten... Użyj pobliskich skrzynek. Wow. No w ogóle jakiś obraz mamy. Mamy ten ekspozytor. Tu w skrzynce już nic nie ma. Mamy łóżko w dalszym ciągu. Ustaw miejsce odrodzenia, ok. Wow. Także widzowie, możecie mi napisać, co myślicie o tej serii. Jeżeli wam się oczywiście spodoba, to oczywiście wiecie, jeżeli będzie fajny odzew pod serią, będzie fajny odzew pod odcinkiem, będzie dużo osób, komentarzy, którzy będą chcieli tą serię, to oczywiście będzie ona prowadzona. Także widzowie, ja wam serde... Uuu, fragment mapy dostałem. Uuu, a to może być ciekawe. Połącz dwa, by dostać mapę. O proszę, ciekawe, dobra. Dobra, no i tu już mamy kamienik, skałę. Dobra, także ja wam dziękuję serdecznie, serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem zostawcie i widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie, jeżeli będziecie oczywiście chcieli. I elo, elo, elo. Bye.